W sumie to <laughs> nie ukrywam, że przyjechaliśmy tu po trzy punkty, nie? Ale wyszło jak wyszło. Drużyna z Zamościa nam się postawiła i, i to bardzo dobrze, nie? Bo jak to się mówi, przeciwnik nigdy się nie położy, że trzeba te, o te punkty walczyć. Mówiłem chłopakom w szatni, no ale trzeba się cieszyć z tego, co zostało na końcu, czyli remis. I tak jak mówię, no trzeba się z tego cieszyć. Chcemy awansować, ale no, jak to mówię, jeszcze jest pięć meczy i jest wszystko możliwe. Pierwsza połowa, no to bramki padły także w ogóle po naszych błędach, bo, bo przy pierwszej bramce rzut rożny nikt nie wyskoczył do, do tego dośrodkowania. Strzelili jedną, później drugą. Piłka odbiła się od naszego stopera, no ale to jest bramka, nie? Czy, czy strzeli przeciwnik, czy, czy jest samobójcza, ale jest wynik, jest wynikiem. I tak mówię, no <clears throat> należy się z tego cieszyć, żeśmy chociaż ten punkt wywieźli. No, mecz był ciężki, może nie wszyscy podeszli, bo myśleli, że to jest nie ta drużyna, jakby był jakiś może z wyższej półki, to inaczej się gra, no ale trudno.